Panie prezesie, skąd pomysł na organizację turnieju imienia dziewięciu z Wujka?
Kiedy przygotowywaliśmy scenariusz wydarzeń związanych z sześćdziesięcioleciem G K S-u Katowice, zjawił się u nas w klubie dyrektor Śląskiego Centrum Wolności i Solidarności z taką propozycją, abyśmy w trakcie tych obchodów zorganizowali również taki turniej dla dzieciaków. Wiadomo, mamy umowę od kilku lat podpisaną właśnie ze Śląskim Centrum, no i to było oczywiste, że taki turniej zorganizujemy. Dziękuję tutaj w tej chwili naszej akademii, która się w to wszystko włączyła, pani Kindze Pajerskiej-Krasnowskiej i panu dyrektorowi i naszym oczywiście pracownikom, którzy się przyczynili do zorganizowania tego turnieju.
Chyba ważne, że jubileusz G K S-u Katowice to także święto dzieci, młodych zawodników.
Zdecydowanie tak. No wiadomo, że my rozwijamy się wielopłaszczyznowo. To, że my mamy cztery sekcje seniorskie, które są w tej chwili w najwyższych klasach rozgrywkowych, to jest jedna rzecz, no ale nasza akademia też się prężnie rozwija, będziemy na pewno na nią stawiać. I to jest ważne, że to święto dotyczy wszystkich, całej społeczności G K S-u Katowice, naszych drużyn, naszych dzieciaków, kibiców i wszystkich ludzi dobrej woli, którzy chcą pomagać G K S-owi.
Pani prezes, skąd pomysł na organizację turnieju imienia dziewięciu z Wujka?
Pomysł narodził się w związku z obchodami sześćdziesięciolecia G K S Katowice. Skontaktował się z nami dyrektor Śląskiego Centrum Wolności i Solidarności z propozycją zorganizowania turnieju, który byłby połączeniem obchodów sześćdziesięciolecia GieKSy, a jednocześnie uczczeniem pamięci górników i pacyfikacji kopalni Wujek.
Ponad setka dzieci dzisiaj na, na płycie głównej stadionu ekstraklasowego. To chyba takie najfajniejsze wyróżnienie sześćdziesięciolecia GieKSy, jakie sobie można wyobrazić.
Tak, myślę, że dla, dla dzieciaków to jest ogromne, ogromne przeżycie, że mogą zagrać tu, gdzie w miejscu, w którym grają piłkarze drużyny seniorskiej. Mam nadzieję, że wielu tu pojawi się jeszcze, jeszcze wiele razy, ale może to jedyna taka okazja, żeby mogli na tej płycie zagrać.
Pani prezes, w pani rękach jest medal sześćdziesięciolecia G K S-u Katowice. To chyba takie podkreślenie ze strony GieKSy. Jak ważna jest także Akademia dla całej społeczności G K S-u Katowice.
Myślę, że tak. Jesteśmy związani z G K S Katowice. Staramy się tą, tą współpracę rozwijać na wielu płaszczyznach, ale przede wszystkim szkolić dzieci i młodzież z myślą, że trafią do drużyn seniorskich, bo dla, dla wszystkich tych dzieci jest to spełnienie marzeń. Dlatego bardzo, bardzo dziękujemy za medal.
Traktując go jako ogromne wyróżnienie ze strony G K S Katowice.
Jak się trenerowi podoba organizacja turnieju?
Siemanko. Nie, bardzo dobrze to zorganizowałem. Trzeba przyznać, że chłopaki mi też pomogli. Nie, oczywiście żartuję, bardzo fajnie się wszystko udało. Wygraliśmy w końcu mecz. Muszę iść zbić piątki, znaczy tak powinienem, bo tego wymaga kultura osobista. Piątka. Nie wrzucaj tego.
Z nami dwóch zawodników Wielosekcyjnej Akademii Młoda GieKSa, którzy uczestniczą dzisiaj w turnieju imienia dziewięciu z Wujka. Proszę się przedstawić.
Borys Grzyk. Natania.
Eee, drodzy zawodnicy, jak wam się dzisiaj podoba na turnieju na Bukowej?
No dobrze, dobrze.
Pierwszy raz gracie na takim stadionie?
Nie, drugi.
Drugi raz.
Pierwszy.
Kiedy mieliście okazję zagrać?
My mieliśmy tu sparring ze taką drużyną też, która była za Gieksą i wygraliśmy z nimi dziewięć zero.
O, super, okej. A dzisiaj e, ile bramek strzeliłeś podczas tego turnieju?
Nie, nie wiem, chyba dwie.
Dwie, okej, spoko. Ile wygranych dzisiaj macie na, na tym stadionie?
Tyle ile, nie, nie wiem ile było drużyn, ale na pewno jedną przegraliśmy.
Jedną przegraliście, a reszta wygranych. No to całkiem ładny wynik, panowie. Życzymy wam powodzenia i zwycięstwa w całym turnieju. Moi drodzy, ze mną są zawodnicy z Akademii Odry Opole. Proszę, powiedzcie, jak się nazywacie?
Ja Leon.
Ja jestem Robert.
Ile meczów już zagraliście tutaj na tym turnieju?
Zagraliśmy...
Chyba sześć.
Nie, no tak się.
Sześć. A ile wygraliście?
Cztery.
Cztery.
Super. A powiedzcie, jak wam się gra tutaj na płycie głównej tego stadionu G K S-u Katowice?
Mega fajnie.
Fajnie.
Me- mega fajnie. Pierwszy raz macie okazję zagrać?
Tak.
Super. Mamy nadzieję, że tu przyjedziecie jeszcze kiedyś. No i powodzenia. Mamy nadzieję, że zajdziecie wysoko w naszym turnieju. Ze mną są młodzi zawodnicy z Rozwoju Katowice. Jak się nazywacie?
Igor. I Artur.
Yy, biorą dzisiaj udział w turnieju imienia dziewięciu z Wujka. Yy, powiedzcie mi proszę, jak się wam podoba dzisiejszy turniej?
Mi bardzo.
Mi też bardzo i wszystko super.
Wszystko super, no bardzo miło jest nam to słyszeć. Graliście już kiedyś na płycie głównej Stadionu Miejskiego w Katowicach?
Ale G K S czy...
G K S-u.
A to nie, to ja pierwszy raz.
Pierwszy raz? I jak...
Yy, ja nie, ale byłem tu na paru meczach. Mój tata, a mój tata sędziował.
Jako kibic? Okej. O, tata sędziował, super. No a jak wam się podoba granie właśnie na tej murawie? Fajnie jest?
Ogólnie bardzo fajnie, no bardzo fajnie.
Tak? No to super. A ile bramek strzeliliście dzisiaj na turnieju?
Ja trzy cztery.
Ja ze dwie, trzy.
Dwie, trzy. No to fajnie. Chłopaki, życzę wam wszystkiego dobrego.
Panie dyrektorze, pamięć o, o górnikach z Wujka kojarzy nam się z takimi podniosłymi uroczystościami, ale okazuje się, że tę pamięć można budować także przez sport.
No przede wszystkim Górniczy Klub Sportowy G K S Katowice to jest coś, co nas zawsze łączy i wiąże z kopalnią Wujek i to jest to miejsce dla nas także ważne i razem możemy o tej historii opowiadać. A jak opowiadać inaczej niż przez sport, w sposób ciekawy, interesujący, po to, aby młodzi ludzie mogli się na boisku trochę jednak zmęczyć, a z drugiej strony później mogli przyjść do muzeum i obejrzeć naszą wystawę, tak aby ta tożsamość także w nich od najmłodszych lat rosła.
To jest chyba klucz dzisiaj do wszystkiego, że, że ta idea pamięci trafia do bardzo młodych ludzi.
No przede wszystkim chodzi o to, żeby ta idea pamięci trafiała do wszystkich, znaczy żebyśmy potrafili wspólnie o tym rozmawiać i to budować w całym naszym mieście. I tak naprawdę zaczynamy zawsze od najmłodszych. I ten sport w tym wypadku i piłka nożna bardzo dobrze się sprawdza.
W pana rękach znalazł się dzisiaj medal sześćdziesięciolecia G K S-u Katowice. To taki kolejny dowód na to, że współpraca pomiędzy naszymi instytucjami no, świetnie się rozwija od paru lat.
Znaczy, pan prezes G K S-u mnie bardzo zaskoczył tym medalem i, i przyznam szczerze, że jest to zaszczyt przede wszystkim, zaszczyt dla nas, dla instytucji, że zostaliśmy tak obdarowani, a jednocześnie myślę, że wyzwanie jednak, że to nie, pier-, nie pierwsza rzecz, nie ostatnia też, którą robimy, ale tak naprawdę, że musimy robić więcej razem wspólnie dla dobra miasta, a także sportu i pamięci.